A więc jak na szorcie było mówione, miałem budować kompa na Phenomie X4 9850, ale sobie przypomniałem, że mam płytę od starego gamingowego komputera w kompie, w sensie w piwnicy. I tak się to skończyło, że ogarnąłem, że to jest Pentium G2030 i dylemat polega na tym, że mogę użyć Phenoma, bym miał więcej RAMu, wolniejszego, starszej generacji, bo DDR 2, z tym, że mógłbym go podkręcić, ale nie mam znowu za bardzo chłodzenia do tego, żeby go podkręcić. A więc myślę, że jednak postawię na Pentiuma, który się mniej grzeje i ma lepsze wyniki w CPU-Z Benchmark. Tylko że tutaj jest jedna wada, że będę mieć wtedy 4 giga RAMu DDR3.